Moimi sąsiadami było starsze małżeństwo, które miało dużo psów. Ludzie bardzo ich lubili, byli mili i pomagali bezdomnym zwierzętom. Pewnego dnia niczego nieświadome dziecko weszło na ich podwórko i zostało dotkliwie pogryzione przez psa. Starsza para nie miała pieniędzy, aby zapłacić rekompensatę za to, co się wydarzyło, więc rodzice dziecka postanowili ich pozwać. Oboje trafili do aresztu. Mimo wszystko dużo ludzi starało się im pomóc, robiąc zrzutkę na kaucję, dzięki czemu małżeństwo wyszło na wolność. Parę tygodni później dziecko zaginęło. Całe sąsiedztwo wraz z policją wnikliwie przeszukiwali całą okolicę, jednak nie udało im się znaleźć żadnego śladu. Przez parę tygodni codziennie przeszukiwali coraz większy teren, ale nie znaleźli choćby najmniejszego tropu. Rodzice byli bezradni i zaczęli podejrzewać starszą parę. Każdy pomyślał, że to nonsens i starsi państwo nie byliby do tego zdolni. Policja przeszukała ich dom, jednak nic nie znaleźli. Nawet policjanci stali po stronie starszej pary, broniąc ich niewinności. Mijały lata i każdy już zdążył zapomnieć o zaginięciu dziecka, a sprawa pozostała nierozwiązana. Zarówno władze, jak i mieszkańcy poddali się w poszukiwaniach, ale nawet mimo to rodzice pozostali niezłomni i nadal szukali sprawiedliwości. Po jakimś czasie małżeństwo zmarło. Ich psy zostały zabrane do schroniska, a ich dom został ponownie przeszukany. W piwnicy znaleziono dowody na to, że jednak pozornie niewinna starsza para stała za tym porwaniem. Powodem, przez który policja początkowo nie mogła znaleźć żadnych śladów, był fakt, że wszystkie zostały zjedzone przez ich psy.